Dzień dobry. Cieszę się, że was widzę. Pozwólcie, że się przedstawię. Nie, to nie ja. Troszeczkę niżej, o tutaj. Tak, to jestem ja. Pies z miejskiego herbu rasy dog angielski. Ten człowiek to Erdmann drugi von Promnitz, mój pan, miłośnik psów i dawny właściciel Żar. O nim opowiem wam trochę później. Teraz zabieram was na wędrówkę w czasie i przestrzeni, tropem niesamowitych miejsc i zdarzeń. Wszystko zaczęło się tutaj, na Dolnych Łużycach. Region ten, położony nad rzekami Szprewą i Nysą Łużycką, obecnie rozciąga się na terytorium Niemiec i Polski. Lecz nie zawsze tak było. Dolne Łużyce, zasiedlone przez plemię zachodnich Serbołużyczan, zmieniały przynależność na przestrzeni stuleci. Dziś najważniejszym miastem polskiej części Dolnych Łużyc są Żary i to właśnie o nich, czyli o moim domu, oprowadzę was. Uwierzcie mi, tutaj za rogiem każdej ulicy czai się fascynująca historia pełna tajemnic i legend. Cofnijmy się wspólnie w czasie.
Pierwszymi właścicielami Żar byli Dewinowie. To za ich panowania w roku tysiąc dwieście siódmym miasto otoczono murami. Również w tym roku Ulrich Dewin rozpoczął budowę zamku, która razem z modernizacją trwała sto dwadzieścia dwa lata i została zakończona przez następnych właścicieli, Paków, a konkretnie przez Ulricha trzeciego Paka w tysiąc trzysta dwudziestym dziewiątym roku. Najistotniejszym dokonaniem Dewinów były starania o uzyskanie przez Żary praw miejskich, które oparte na tak zwanym prawie magdeburskim nadano w tysiąc dwieście sześćdziesiątym roku. Ośrodkiem miasta stał się rynek o wymiarach dziewięćdziesiąt na osiemdziesiąt metrów pomiędzy osadą kościelną a zamkiem. Teraz wydaje się, że to bardzo mało, ale na tamte czasy znaczyło więcej, niż możemy sobie wyobrazić. Nadane prawa sprzyjały wymianie handlowej, a dodatkowym atutem Żar był trakt solny z Lipska i Halle, który wiódł do Wrocławia i Poznania właśnie przez moje miasto. Żary rozwijały się. Za panowania Bibersteinów, kolejnych władców, powstało państwo stanowe Żary. Miasto rozbudowywało się. Wzmocniono mury, rozbudowano ratusz. Większość konfliktów tamtych czasów na szczęście omijała Żary. Niestety ludność Żar musiała walczyć z przeciwnościami losu. Epidemie, zarazę w tysiąc trzysta osiemdziesiątym oraz kilka następnych na początku szesnastego wieku zdziesiątkowały miasto.
Muszę wspomnieć jeszcze o trzech wielkich pożarach w późniejszych latach: w tysiąc czterysta dwudziestym czwartym, tysiąc pięćset dwudziestym trzecim i tysiąc pięćset czterdziestym dziewiątym roku miasto było spalone, a ludzie chorowali. Mimo tych doświadczeń Żary bardzo szybko podniosły się, co świadczy o wielkiej sile i odporności mieszkańców. Promnicowie to kolejny ród, który władał Żarami, przez ponad dwieście lat należały do nich. Przez ten czas miasto rozbudowywało się i prezentowało się niezwykle okazale. Kwitnie rzemiosło włókiennicze, sprawnie działają również piwowarzy, sukiennicy, krawcy i szewcy, dając podwaliny pod rozwój życia gospodarczego. Przez Żary przebiega trakt królewsko-saskiej poczty z Drezna do Warszawy. Erdmann drugi w latach tysiąc siedemset dziesiątym do tysiąc siedemset dwudziestego ósmego wzniósł barokową rezydencję. Pałac stanął w miejscu średniowiecznego podzamcza i otoczony był fosą. Żary stały się ważnym ośrodkiem na Dolnych Łużycach, które kilka razy odwiedzają królowie August drugi i August trzeci. Najokazalsza wizyta odbyła się w tysiąc siedemset osiemnastym roku. Mój pan, Erdmann drugi Promnitz, podejmował króla Augusta drugiego. Było wytworne przyjęcie i parada. Erdmann drugi dbał o rozwój kulturalny miasta. Zaprosił do siebie Georga Filipa Telemanna, znanego kompozytora. Natomiast pałac projektowali znani europejscy architekci. To był piękny czas dla mnie i dla miasta. Jednak historyczna zawierucha dotyka również rodzinę mojego pana. Promnicowie przekazują Żary Saksonii. W wyniku wojen targających całą Europą, moje miasto ostatecznie stało się częścią Prus. Żary zostają miastem powiatowym, rozwija się przemysł i szkolnictwo włókiennicze.
Muszę wspomnieć o ogromnym uznaniu, jakim cieszyła się produkowana w Żarach porcelana, nazywana często białym złotem. Miasto dołącza do sieci niemieckiej kolei żelaznej na linii Drezno-Wrocław. Powoli zmierzamy do czasów, kiedy Żary przypominają wyglądem te dzisiejsze. Zabudowa Starego Miasta ulega zniszczeniu głównie podczas nalotów bombowych wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Po drugiej wojnie światowej granice Polski zostają przesunięte na zachód i Żary stają się miastem polskim. Jego przemysłowy charakter jest kontynuowany do lat dziewięćdziesiątych minionego wieku. Dominował przemysł włókienniczy. Obecnie jest bardzo zróżnicowany i umiejscowiony w strefie przemysłowej na północy miasta. Oprowadzę Was po moich ulubionych miejscach. Kościół Farny to największy i najstarszy obiekt sakralny w Żarach. Znajduje się tuż obok muzeum. Mury świątyni wznoszą się nad starówką na tyle mocno, że stały się znakiem rozpoznawalnym miasta. Fara znalazła się w oficjalnym logo Żar. Budowa kościoła trwała niemalże trzysta lat i zaczęła się od drugiej połowy trzynastego wieku. Jego gotycki styl sprawia, że nie można przejść obok bez emocji. Strzelista dzwonnica, ogromne przypory, kolorowe witraże zachęcają do wejścia. Zanim wejdziemy, możemy dostrzec ogrom niesamowitych detali na fasadzie. Żeby zobaczyć niektóre, musimy zadrzeć głowę wysoko do góry. To kamienie upamiętniające budowniczych gmerki. Ciekawymi elementami są tablice epitafijne, płyty nagrobkowe, które wmurowano, gdy zlikwidowano leżący obok kościoła cmentarz. Brak głównego ołtarza kompensuje kaplica Promniców, wybudowana w stylu barokowym. Sklepienie i ściany zdobią sceny ze Starego Testamentu. Tutaj pochowano między innymi mojego pana, Erdmana drugiego Promnica.
Obok świątyni znajduje się wieża wartownicza. Dawniej wypatrywano z niej niebezpieczeństw, wrogów i ognia. Dziś zapewnia bezpieczeństwo głównie żarskim gołębiom. To jedno z moich ulubionych miejsc, które wkrótce będzie otwarte i będzie można je zwiedzić. Wieżę wybudowano w drugiej połowie czternastego wieku jako element umocnień Bramy Dolnej, wejścia do miasta od strony wschodniej. Ściany wieży mają około dwóch metrów grubości i do teraz są świadectwem solidności. Podobnie jak kościół farny, również i ona stała się symbolem miasta. Idąc od strony wieży w stronę ratusza, napotykamy pomnik nazywany źródełkiem tkaczy. Na cokole zauważymy skupionego przy pracy tkacza. Był on dobrodusznym człowiekiem i szanował każde stworzenie, nawet te najmniejsze, jak na przykład pająki, które w tej historii odegrają wielką rolę. Tkacz wykonał tkaninę zdobiącą kaplicę zamkową Hieronima Bibersteina. Niestety jego warsztat spłonął, a wraz z nim jego dzieło. Z pomocą przyszły mu właśnie pająki, które w podziękowaniu za szacunek i dobre serce w ciągu nocy utkały mu nową tkaninę. Na pamiątkę tej legendy, a także ze względu na włókienniczy charakter miasta, żarscy włókiennicy ufundowali tę fontannę w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku. Jesteśmy w części miasta, w której do dziś zachował się w dużej mierze średniowieczny układ placów i ulic wraz z zabudową. To okolice ratusza i to właśnie jemu poświęcę kilka chwil, aby przybliżyć Wam jego historię. Obecną siedzibę samorządu zaczęto budować w czternastym wieku. Na skutek pożarów i wojen wielokrotnie przebudowywano i modernizowano budynek. Obecnie jest on ozdobą rynku z pięknym renesansowym portalem i charakterystycznym zakończeniem wieży. Nad wejściem dostrzeżemy kolorową mozaikę przedstawiającą dwóch rycerzy oraz herb miasta. Okolice ratusza przeszły intensywne prace rewitalizacyjne. Cieszą moje oczy nie tylko odnowione kamienice, ale również widok starego znajomego.
Spacerując po starówce, zachęcam do bacznego rozglądania się. Budynki pod pięknymi fasadami skrywają wiele ciekawostek. Opowiem wam o jednej z nich. Tuż za kamienicami Deptaka jest kościół garnizonowy. Na jego dzwonnicy znajduje się koński łeb. Dlaczego akurat tam i jak do tego doszło? Historia związana jest z piękną córką żarskiego rzemieślnika, Aldoną. Jeden z jej adoratorów, którego względy odrzuciła, znał jej największy lęk. Otóż Aldona przeraźliwie bała się koni. Adorator o złamanym sercu postanowił się zemścić. Czekał na Aldonę pod kościołem z wyjątkowo szalonym koniem. Gdy zauważył niedoszłą wybrankę, uwolnił zwierzę, a to zaczęło galopować w stronę Aldony. Dziewczyna rzuciła się do ucieczki. Wbiegła na schody dzwonnicy. Koń pogalopował za nią. Gdy dobiegła do miejsca, gdzie skończyły się schody, postanowiła wyskoczyć przez okno. Koń w szaleńczym pościgu gnał za Aldoną, a okno, które dało ucieczkę dziewczynie, stało się więzieniem dla niego. Było zbyt wąskie, jego łeb utknął. Dziewczyna zaś uratowała się. Jej suknia, która zaczepiła się o występ w dachu, rozdarła się długim pasmem, amortyzując upadek. Szalonego rumaka poćwiartowano, a mściwy amant zbiegł z miasta, unikając kary. Ojciec Aldony, na pamiątkę ocalenia córki, wykuł kamienny koński łeb i umieścił go na wieży. Przy sąsiadujących z kościołem garnizonowym ulicach Cichej i Podwale znajdują się najlepiej zachowane fragmenty obwarowań miejskich. Budowę murów rozpoczęto w trzynastym wieku, gdy Żarami władali Dewinowie. Długość obwodu murów obronnych w Żarach wynosiła tysiąc czterysta metrów. Mur był wysoki na osiem, a szeroki na dwa metry. Otoczony był fosą. Wspomagały go baszty, na których znajdowały się stanowiska strzelnicze. Na szczęście miasto nigdy nie było oblężone. Obwarowania nigdy nie przeszły chrztu bojowego w bezpośrednim kontakcie z wrogiem. Jednak zdecydowanie zniechęcały do ataku. Nadszedł czas, abym odkrył ostatnią tajemnicę. Opowiem wam o miejscu, gdzie pamięć o historii jest najważniejsza, gdzie dziedzictwo przeszłości otacza się ogromną troską. Opowiem wam o moim ulubionym miejscu, o Muzeum Pogranicza Śląsko-Łużyckiego. Historia muzeum sięga końca dziewiętnastego wieku. Żarskie Towarzystwo Historyczne było odpowiedzialne za pierwsze stałe wystawy, które skutkowały powstaniem muzeum umiejscowionym w zamku Bibersteinów. Muzeum działało do końca drugiej wojny światowej. Wkroczenie Armii Czerwonej, a później szabrowników doprowadziło do upadku muzeum.
Przez dekady nie szczędzono wysiłków, aby odzyskać skradzione eksponaty i odtworzenie instytucji. W dwa tysiące piątym roku utworzono Gabinet Historii Miasta, który w wyniku starań przekształcono w dwa tysiące trzynastym roku w Muzeum Pogranicza Śląsko-Łużyckiego.
Od dwa tysiące piętnastego roku znajdujemy się w nowej siedzibie na placu Kardynała Wyszyńskiego dwa. Muzeum ma dosyć szeroki zakres zainteresowania, ponieważ zajmujemy się praktycznie całym, całym regionem i wszystkimi dziedzinami życia. Wiodącą kolekcją w naszych zbiorach jest kolekcja żarskiej porcelany, ale również mamy bardzo ciekawe, interesujące zbiory archeologiczne, zbiory związane z etnografią, zbiory dotyczące przemysłu funkcjonującego w Żarach przed drugą wojną światową, jak i po drugiej wojnie światowej. Funkcjonowanie muzeum zależy w bardzo dużej mierze od pracowników. Są to ludzie bardzo zaangażowani, z wielką pasją do tego, co robią, do pracy. W ramach zajęć edukacyjnych prowadzimy liczne warsztaty i lekcje muzealne przeznaczone przede wszystkim dla zorganizowanych grup młodzieży z naszych szkół żarskich, ale korzystają z nich również, korzysta z nich również młodzież ze szkół spoza naszego miasta, z powiatu żarskiego i z powiatu żagańskiego. Muzeum prowadzi szeroką działalność związaną z wystawami czasowymi. Są one poświęcone przede wszystkim wydarzeniom historycznym, rocznicom, jak i również wydarzeniom, które dzieją się w mieście. Część zbiorów pochodzi z zakupów, część pochodzi z darowizn, za które bardzo chciałbym serdecznie podziękować. Otrzymujemy kilkadziesiąt różnych obiektów o różnej wartości finansowej, ale przede wszystkim wartości takiej metodycznej, merytorycznej, które wzbogacają nasze zbiory i są przykładem zaangażowania mieszkańców w to, żeby muzeum się rozwijało. Działalność muzeum nie jest to jakiś okres jednego roku i nie zamyka się praktycznie nigdy. Jest to proces rozwoju muzeum, który trwa wiecznie i nigdy się nie będzie kończył. Mam nadzieję, że za kilka, kilkanaście lat nasza placówka będzie jedną z wiodących w regionie.
Muzealnicy, oprócz gromadzenia i prezentowania zabytków regionalnych, organizują wystawy, lekcje muzealne, rocznice kultywujące tradycje lokalne, konkursy historyczne, rekonstrukcje upamiętniające wydarzenia historyczne, przekazują wiedzę następnym pokoleniom o dawnych dziejach, o historiach ludzi, a także, jak się przekonaliście, niektórych zwierząt. Ja wracam na swoje miejsce, a Wam dziękuję za wspólnie spędzony czas. Do zobaczenia.